Cześć kochani, witam Was w moim nowym vlogu. Myślę, że będzie to vlog dłuższy, w sensie takim, w sensie dni, nie tylko z dzisiaj. Jestem u fryzjera, więc wyglądam jak wyglądam. Siedzę sobie z nałożoną jakąś tam różnymi specyfikami, farbami i tak dalej. Próbujemy ratować to, co gdzieś tam nie do końca się wcześniej udało. Miałam te włosy za jasne, no i tak dalej. Takie są bynajmniej opinie. Także słuchajcie, siedzę, no i tak jak mówię, rozpoczynam. I co? Potem jadę na koncert do Buska, będę śpiewać, także coś Wam spróbuję z tego koncertu pokazać. Więc do zobaczenia na koncercie. No i słuchajcie, tak wyglądam. Mam takie włoski. Także no jest zupełnie inaczej podobno. <laughs> Przede wszystkim są już odświeżone, nie ma odrostów, ale też są zupełnie innego koloru. Także tak wyglądam teraz. Możecie sobie popodziwiać. O, tak.
To po prostu w naszym mieście był karnawał. Ulicami tłum jak potok sunął w dal. Każdy plac się oceanem wielkim stawał i na dno szedł cały świat wśród rwących fal. A ja w wirze tej powodzi sama stałam, zasłuchana w rytm muzyki, gwar i śmiech. Nie poczułam, że wezbrała tłumu fala i w ramiona twoje wprost rzuciła mnie. I zaraz w zbitym tłumie, roztańczonym, rozbawionym i w tym tłumie, co połączył w jedno ciało, ciała dwa. Nagle porwał nas karnawału pęd szalony. Pomyślałam wtedy, niechaj chwila ta trwa. I zaraz w zbitym tłumie, rozedrganym, niewstrzymanym, wirowaliśmy wtuleni, połączeni, ja i ty. A tłum nas niby szkwał gdzieś ku portom gnał nieznanym, rozniecając w moim sercu niezaznane sny.
To już przedmieścia gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Zdyszana biegnę z żartu w żart, z podróży w podróż, z wiersza w wiersz. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok. Jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć, umiem żyć. Znów jesień i latawców plusz, a w kinach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścieram kurz, bawię go lata wątłą sieć. O, jestem wiatrem, śpiewam wiatr, jestem łąką trawy źdźbłem, jak biały jacht w nieznany płynę dzień. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć, umiem żyć. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, To młodość, której nie potrafię kryć, to wiara, że naprawdę umiem żyć, umiem żyć.
Kochani, mamy już sobotę, kolejny dzień. Jest bardzo brzydko dzisiaj w Krakowie, jest bardzo ponuro, aż musiałam pozaświetlać wszystkie światła w kuchni, bo po prostu ciemno jak w grobie. No i siedzę sobie, jest godzina teraz już 10, zdążyłam już zjeść śniadanko, wypić kawkę. I co? I w sumie nie wiem, co dzisiaj będzie się za bardzo działo, bo skoro pada deszcz, to tak, nigdzie nie pójdę, raczej będę siedzieć w domu, więc to, co dzisiaj będę Wam pokazywać, to są raczej takie rzeczy domowe i nic szczególnego pewnie. No ale zobaczymy, jak tam to będzie wyglądać. Teraz siedzę i ogarniam obiad, w sensie jeszcze go nie robię, ale myślę, co zrobić na obiad. Jakąś pewnie listę zakupów małą zrobię, żeby, no, bo coś na pewno trzeba będzie dokupić. No i powiem Wam tak, że naszła mnie taka myśl ostatnio, że muszę spróbować w tej sytuacji, w jakiej się znalazłam, a propos mojego czegoś, co tam sobie mam gdzieś <laughs> wewnętrznie. No, dużo poczytałam, dużo się poorientowałam i wiem na pewno, że muszę troszeczkę zmienić swoje żywienie. To znaczy, ja się dosyć zdrowo odżywiam, nie tak, że nie zupełnie, ale jednak muszę sobie parę rzeczy podokładać. Także no, jeszcze troszkę poczytam i pewnie Wam za jakąś chwilę więcej powiem. No i tak, słuchajcie, zjadłam sobie już obiad. Już jest tak jakieś 2 godziny po tym czasie. Przyszłam teraz, no więcej nawet już w sumie po tym czasie, bo jeszcze robiłam drugi obiad, robiłam dla chłopaków dorsza z Thermomixa, takiej w sosie cytrynowym. Przyszłam z kawusią i przyszłam Wam, słuchajcie, pokazać, patrzcie, ja będę teraz jadła pomarańczkę na podwieczorek, patrzcie, jaka wielka. Ciekawe w ogóle, czy to jest dobre, bo gruba skóra bardzo, ale chyba z tych czerwonych są. No i ciekawe, po prostu ciekawe bardzo jest to, czy to jest dobra, czy to w ogóle są dobre owoce. Mam już obraną tutaj, bo obierałam sobie drugą taką samą. Zaraz będzie tutaj degustacja, czy to się jeszcze już nadaje do jedzenia w ogóle, wiecie, bo ja jeszcze w tym roku, w sensie w tym takim sezonie teraz, jeszcze nie jadłam. To jest dopiero pierwszy raz, kiedy kupiłam, bo ja to tak mam zaufanie do tych pomarańczy, wiecie kiedy? Tak w grudniu najbardziej. <laughs> Ale może już.
Hello. To są chyba grejpfruty. Patrzcie. Tak to jest, jak się jest niewidomym. <laughs> Tak, to są chyba grejpfruty, słuchajcie. No jeśli tak, to oczywiście fajnie, bo ja też lubię. W dodatku, że czerwone, to one są bardzo spoko. No właśnie dziwne mi się to wydawało, że one były takie strasznie grube i miały taką bardzo grubą skórę. Tak, to są chyba grejpfruty, słuchajcie, ale jazda. No to teraz będę wiedziała, jak w dotyku rozróżnić grejpfruta, bo jakoś chyba już dawno nie miałam w ręce grejpfruta, więc nie pamiętam, jak to wyglądało. Spróbuję jeszcze jedno, ale gorzkie strasznie, więc to musi być grejpfrut. <laughs> Macie teraz po prostu namiastkę mojego życia. Właśnie. Żeby nie było, że ja tak wszystko potrafię, wcale nie. Też się mylę. I najlepiej chyba w takich grejpfrutach obierać tą błonkę, żeby to było w miarę dobre. Więc zobaczymy. Przyniosłam Wam pokazać herbatkę, którą sobie kupiłam. Nie wiem, czy ja już pokazywałam ją, czy nie, ale nie mówiłam na pewno nic o niej. Może pokazywałam, że kupiłam, ale nic nie mówiłam. Słuchajcie, jest to herbata z firmy Herbapol, herbaciany ogród, zimowy sekret, czy coś takiego. Słuchajcie, jest przepyszna, przepyszna. Jest to herbata, która ma takie dwa takie woreczki i w nim są po prostu połączone torebeczki. Ale słuchajcie, ma tak śliczny zapach kojarzący się nam z grudniem, no że ja już sobie robię grudzień po prostu. Słuchajcie, coś przepysznego i przepięknie pachnącego. W dużej mierze przewija się tam zapach cynamonu, ale takie jakieś też owoce cytrusowe. Bardzo dobra herbata. Jeśli nie piliście jeszcze nigdy takiej, to bardzo Wam ją polecam. Jest pyszna. Także postanowiłam Wam przyjść pokazać, bo myślę, że warto. Czytam teraz książkę Zaraz wracam. Chyba to jest Fabisińska się nazywa. Zdaje mi się coś. Także słuchajcie, a właśnie, a tą stronę miałam Wam też powiedzieć. Kiszone specjały. Bo nie pamiętam dokładnie, jak się to nazywa, ale już sprawdziłam. Kiszone specjały. No, także Lidka Fabisińska bodajże napisała tą książkę Zaraz wracam. Bardzo fajna książka. Taka obyczajowa. Książka o tym, jak to pewna para pojechała sobie do Włoch. Tam facet postanowił, że się oświadczy swojej dziewczynie, dał jej pierścionek, zrobił to nad morzem, pięknie, romantycznie. No z tym, że jak chcieli coś tam wziąć z samochodu, czy już pojechać, to się okazało, że samochód został ukradziony. No i on Ten człowiek młody poszedł gdzieś po pomoc, a że byli na takim dosyć odludziu, no to to było niełatwe. No i ona została sama i czekała na niego. No z tym, że się nie doczekała. Także słuchajcie, bardzo fajna książka. W opisie jest właśnie coś takiego, że się nie doczekała, no i że potem już mogła wrócić do Warszawy, ale czy będzie chciała? No. Dlaczego? Nie wiem. Nie wiem, co się tam zadzieje. W każdym razie podoba mi się książka i sobie ją właśnie czytam też. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? No, że zrobiłam też te zakupy na Allegro. Kupiłam dużo chemii, różnych takich rzeczy, ale to jak przyjdzie, to Wam pewnie pokażę, co wybrałam. No i właściwie co? Tyle. Pozbyłam się troszkę pieniążków z konta, tak żeby, wiecie, nie było mi za ciężko. No i jest fajnie. <laughs> No. Pamiętajcie, że jest rozdanie na moim kanale. Kto jeszcze nie wie o tym, to zachęcam. Niech sobie zajrzy do odcinka poprzedniego, bo tam jest wszystko powiedziane, co i jak, jest pokazane, co jest do wygrania. W każdym razie do wygrania są kalendarze adwentowe, nawet dwa, więc dwie osoby wygrają. No i tam są zasady, wszystko tam jest. W każdym razie startujcie, startujcie, bo warto. Kalendarze adwentowe są zawsze fajne i myślę, że ucieszy się ktoś, raczej te dwie osoby, więc walczcie, walczcie. <laughs> No, przekazujcie gdzieś tam dalej, niech ludzie przychodzą i niech się cieszą kalendarzami. Słuchajcie, no to ja już będę chyba kończyć, bo dzisiaj właściwie to już nic szczególnego się nie będzie działo, więc nie będę Was zanudzać. Po prostu sobie, tak jak powiedziałam, teraz wypiję kawkę, odpocznę, poczytam, a potem coś wymyślę na kolację. Jeszcze nie wiem, co dzisiaj mam ochotę. Może sobie zrobię hummus, bo już nie robiłam jakąś chwilę, więc taką jakąś mam teraz znowu ochotę, żeby nie jeść wędliny tak w koło, więc chyba sobie zrobię. No i co? No i tyle właściwie. Zrobię sobie pewnie dzisiaj taką jakąś pielęgnację też, bo tak wiecie, sobota jest wolny, fajny czas. No więc słuchajcie, życzę Wam też fajnej niedzieli, bo oglądacie to w niedzielę. Życzę Wam pięknego, pięknego dnia. Mam nadzieję, że jutro będzie już ładniejsza pogoda, bo w Krakowie jest strasznie brzydko. Nie wiem, czy Wy widzieliście jakieś fragmenty z mojego koncertu, czy nie. Jeśli widzieliście, to tam była bardzo brzydka sceneria. Ale chciałam Wam tylko pokazać, jak śpiewam. Także nie sugerujcie się tam tym, jak tam to wygląda wszystko, bo sala, w której śpiewamy, to jest po prostu jadalnia i no ładnie tam nie jest. Więc się tym nie przejmujcie, co tam macie ze mną, co tam widzicie za mną, ale skupcie się na śpiewaniu. Mam nadzieję, że Wam sprawiłam trochę przyjemności. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!